Na jaką piosenkę najbardziej czekasz dzisiaj?
Halo.
Green Light. Mega.
Ale oczywiście zadowolimy się każdą piosenką w wykonaniu królowej.
W sumie na wszystkie, ale tak jakbym miała wybrać, to Crazy in Love.
Najbardziej na każdą.
Crazy in Love.
Na 100 lat byłam dzisiaj urodziny.
Powinna zaśpiewać.
Tak, mam nadzieję, że zaśpiewa.
Chyba Schooling Life, ale nie jest znana, także no ostatni nasz hicior. <laughs> Bo uczyłyśmy się tych piosenek, których jeszcze nie znamy.
Na Single Ladies. End of Time.
O, tak.
Ja czekam jeszcze na Love on Top na przykład.
A ty?
Na co ja czekam? Na Girls Who Run the World.
Jestem już tak zadowolona z tego, że ona tu będzie, że już mi jest to kompletnie obojętne, na jaka będzie leciała, jakakolwiek, naprawdę.
Co myślisz o tych wszystkich jakichś zachciankach, tak? Że czerwony papier, że tytanowe słomki?
No, każda gwiazda ma swoje zachcianki, tak? Także myślę, że w porządku.
Myślę, że to bardziej taki chwyt.
No, jeżeli taka diwa do nas przyjeżdża, no to czemu nie?
Przecież ona śpiewa głosem, więc musi mieć odpowiednią temperaturę wody, pić z tytanowej słomki, skoro to jest jej narzędzie pracy, uważać na to, co je, co pije. Musi mieć odpowiednią temperaturę i tyle, no. Tak jak inni pracują z samochodami, które mają przygotowane na najwyższe możliwości, tak oni po prostu muszą mieć przygotowane głosy, no.
Ja z nią rozmawiałam, no mówię, nie, to ściema jest.
To są jak najbardziej normalne dla takiej gwiazdy.
Jak każda gwiazda.
Nie, myślę, że to jest uzasadnione jak najbardziej.
Jay-Z wyjdzie z nią dzisiaj na scenę?
No ja myślę, mam nadzieję.
Mi się wydaje, że nie. Znaczy, nie wiadomo, ale szczerze, mamy taką cichą nadzieję, ale...
Ja mam nadzieję, że z Blue Ivy.
Nie liczmy na to. Ale cóż, zawsze można się łudzić.
Mam nadzieję, że Jay-Z, bo uwielbiam Jay-Z'ego, jest wspaniałym raperem i trzymam kciuki za to, żeby wyszedł.